Dzisiaj jedna osoba znowu mi powiedziała coś takiego. Mianowicie, czy ja jestem w stanie jej zagwarantować, że jeżeli ona zastosuje taką dietę, jaką ja stosuję, to że ona schudnie? Oczywiście, że nie. Nie jestem w stanie takiej osobie zagwarantować. I to jest słuszne. Nie należy gwarantować ludziom tego, że jeżeli zastosują na przykład taką metodę czy inną, taką czy inną technikę psychologiczną, to poprawią się ich relacje z ludźmi, że będą mieli lepszą sprzedaż, lepiej będzie im się pracować, będą mieli szczęśliwą rodzinę, uda im się zerwać z nałogami, będą, poprawią swój charakter. Nikt tego nie zagwarantuje. Ja najwyżej dzielę się tym, co sam przeżywam i to, co jest u mnie skuteczne i to, co przynosi u mnie pożytek i porządkuje moje życie. Natomiast czy to przyniesie u ciebie pożytek w życiu, tego nie wiem. Natomiast jeżeli weźmiesz za to odpowiedzialność i powiesz, ja to na pewno osiągnę, spróbuję takich metod, jakich ty stosujesz, ale jeżeli nie wyjdą, to zastosuję inne i będę tak długo działał, aż one przyniosą skutek. I taka postawa przynosi rzeczywiście owoce. Bierzmy odpowiedzialność za swoje życie. Moi kochani, odwagi i do działania.